Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszym wyrobie Anabelle Minerals, czyli najnowszym tuszu do rzęs. Doskonale wiecie, że marka Anabelle Minerals specjalizuje się w produkcji kosmetyków mineralnych z świetnym składem, między innymi pudrów rozświetlających, podkładów sypkich, matujących, kryjących. Marka Anabelle Minerals jest szeroko znaną marką, która dotychczasowo produkowała kosmetyki bez jakichkolwiek zarzutów, czyli produkty, które miały świetne, bezpieczne, czyste składy, które można było kupować w ciemno. A jak ta sprawa wygląda w przypadku tego tuszu do rzęs? No tutaj będziemy musieli sobie troszeczkę ogadać temat, także zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Z krótkiej definicji producenta, tusz ma odżywiać, ma dawać piękne wykończenie, ma być trwały, ma się długo utrzymywać, no i ma podkreślać nasze piękno. Ile w tym prawdy? Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek poświęcony akurat temu tuszowi do rzęs. Także tusz wygląda pięknie, jeżeli chodzi o względy wizualne, opakowanie jest naprawdę rewelacyjne, ale nie interesuje mnie opakowanie i mnie interesuje skład, za który ja jako świadomy konsument mam wyrzucić e, swoje ciężko zarobione pieniądze, które z nieba mi nie lecą. E, także ja oceniam pryzmat składu, czy warto go kupić, bo mnie nie interesuje efekt, a później ewentualne skutki uboczne mające na względzie ten cudowny, wymuszony efekt. Także tusz może wyglądać pięknie, ale mnie interesuje jego wnętrze, czyli to, co jest w środku. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek i dokonujemy sobie dzisiaj rzeczowej analizy składu tego gagatka, którego można kupić online. Tutaj mamy skład. Mamy wodę, mamy barwnik, mamy wosk pochodzenia naturalnego, jak najbardziej. Mamy również wosk ryżowy, mamy emolient, mamy masło shea, mamy glicerynę, humektant, nawilżacz, super. Mamy tutaj estry masła shea, super, jak najbardziej. Olej rycynowy, no rewelacja. Później mamy stabilizatory konsystencji produktu, V P, ektoizenę, kopolimer, mikroplastik. I produkt został zrujnowany tym jednym składnikiem. Później mamy hydrogenated oil, olive oil, czyli oliwę z oliwek, estry. Później mamy tutaj wosk, mamy argininę, która odżywia rzęsy, mamy peptyd, tripeptyd jeden, biotinoil. No i fajne składniki aktywne, które już tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia. Wszystko zostało zrujnowane przez V P ektoizeny kopolimer, czyli mikroplastik. I ta modyfikacja składu i wycofanie tego mikroplastiku przez producenta jest bardzo łatwą drogą do tego zrobienia. Także na chwilę obecną tusz jest dla mnie po prostu bezużyteczny, ja go nie zamierzam rekomendować, bo mikroplastik czopuje mieszki włosowe i doprowadza do wypadania rzęs. Jeżeli firma zdecyduje się na wycofanie V P ektoizeny kopolimer ze składu, jak najbardziej ja wydam mu aprobatę, bo do pozostałej części składu jak najbardziej nie mam żadnych zarzutów. Także na chwilę obecną go nie polecam, zobaczymy, co firma postanowi i czy poprawi jego skład z perspektywy czasu. Na chwilę obecną status nie polecam. Na dzisiaj to tyle, kochani. Jeśli się film podobał, to łapeczka w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię i widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!